Cześć, z tej strony Magda, menedżerka projektów i wirtualna asystentka. Na co dzień szkolę przyszłe wirtualne asystentki i prowadzę zespół 9 świetnych wirtualnych asystentek pod nazwą Social Managerki, z którymi tworzymy dla naszych klientów kampanie sprzedażowe produktów cyfrowych, takich jak kursy online czy e-booki. Jak pewnie wiesz, reklamy jest to nieodłączna część sprzedaży i nie korzystając z nich tracimy bardzo duży potencjał promujący produkty. Niestety dla mnie reklamy zawsze były kulą u nogi. Próbowałam w nie wejść już kilkukrotnie z różnymi szkoleniami, ekspertami i kursami, no i zawsze kończyło się na tym samym, na tym, że zamykałam laptopa z myślą, że to jest dla mnie jakaś czarna magia. Największą barierą zawsze były dla mnie ustawienia wewnętrzne, czyli ustawienia menadżera firmy, menadżera reklam. Wtedy poznałam Dawida i jego podejście do tematu właśnie reklamy. Nie minął długi czas, nim zdecydowałam się też na kurs i zdecydowanie była to jedna z lepszych decyzji rozwojowych w 2023 roku. Wreszcie zrozumiałam, jak odnaleźć się w skomplikowanym menadżerze reklam, no i przestało być to dla mnie czarną magią. Dzięki Dawidowi zaczęłam rozumieć, jakie reklamy i w jakiej sytuacji należy stosować, żeby przynosiły one zamierzony efekt. Mimo tego, że na co dzień reklamami się nie zajmuję, no to wiem, na co zwracać uwagę we współpracy ze specjalistami od kampanii reklamowych, co jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, ze względu, że z takimi podwykonawcami często też pracuję. No i w tym momencie nie czuję się już laikiem, tylko wiem, czy idziemy w dobrym kierunku i wiem, na co powinnam właśnie położyć nacisk. Nauczyłam się też robić samodzielnie kreacje, dzięki czemu jeśli podwykonawca nie ma czasu, no to mogę sama w szybki sposób wyklikać prostą reklamę. Zrozumienie menadżera reklam pozwala mi też analizować reklamy i to, co się u nas sprawdza. Dzięki temu nie przepalamy już budżetu, tylko inwestujemy go tam, gdzie widzimy, że jest największy potencjał. No i come on, kto nie chce oszczędzać na reklamach, a mieć efekty? Wiadomo, że chyba każdy z nas. Kurs Dawida jest dla całego mojego zespołu pomocną dłonią, gdy napotykamy jakiś problem związany z reklamami. Wszystkie jednogłośnie stwierdziłyśmy, że jest to najlepszy kurs z reklam, jaki do tej pory przerabiałyśmy. Więc jeśli myślisz o sprzedaży swoich produktów i chcesz je wesprzeć reklamami, no to myślę, że nie ma na co czekać. Adsflix to jest najlepszy wybór.